Pierwsze dla was, że przyjechaliście. To jest naprawdę super móc was tutaj widzieć i z wami spędzić ten wieczór, bo to naprawdę dla mnie będzie bardzo ważne, co powiecie, bo przecież tak de facto nie robimy tych samochodów dla siebie, tylko dla was, dla waszej radości i przyjemności. Po drugie chciałem bardzo podziękować Neo Garage, Neo Tools jako ludziom, którzy mnie wspierają, Liqui Moly, tu gdzieś jest nawet Piotrek z Liqui Moly, gdzie jest Piotrek? Młody, sympatyczny taki chłop tu jest, więc jemu także pięknie, serdecznie Piotr dziękuję za wsparcie. Dziękuję mojej małżonce, dziękuję całej mojej rodzinie za to, że w ogóle jestem tu, gdzie jestem i że robię to, co robię, bo bez nich to gówno by się udało, a nie to. Więc każdy mężczyzna, co tu stoi, niech tak samo myśli o swojej rodzinie, że nigdy nie byłby tam, gdzie jest, gdyby nie to, że tą rodzinę ma. Jak spi-, znaczy jak spadnę stąd, no to wyjeżdżajcie i później tam nie opójcie, dobra? Yy, to, to też się liczą. Mojemu wspólnikowi Grzegorzowi, który tam stoi, za to, że ta firma, którą prowadzimy, jakoś tam daje nam radę, że możemy to wszystko tworzyć. Najważniejszej ekipie, czyli całej ekipie Diflandu, czyli Sylwek, Witek, to jest tu was wszystkich, jest Andrzej, jest Hubert, jest Bogdan, który siedzi tam w środku i pewnie nawet tego nie słyszy. Widziałem gdzieś Maćka, gdzie jest Sałat? Sałat gdzieś tu jest, jest Kuba, który było zawsze, Kuba weź zamów, a Kuba zamawiał, nie wiem skąd on to brał, ale jeżeli chodzi, jakby się potrzebowali kupić coś do malucha, to Kuba przetrzepał cały rynek maluchowy. Nie ma tylu osób, które poznał, rozmawiał, rozwinął się dzięki temu intelektualnie, nabrał ogłady, bo jednak okazuje się, że maluch to jest wysoka kultura osobista. Tomek, podstawa logistyczna całej firmy i tego, że to wszystko w ogóle dało się zbierać pokątnie i tak dalej. Nie wiem, kogo nie wymieniłem, bo troszeczkę się stresuję. A poza tym wiecie, no chcę to przeciągnąć jeszcze sześćdziesiąt minut, więc to nie będzie takie łatwe, nie? Żeby tak długo gadać, ale nie, dobra, słuchajcie. Raz jeszcze, bardzo pięknie wam wszystkim dziękuję. Za chwilę zobaczycie malucha w wersji, która wydaje mi się być najbardziej odpowiednią wersją. Przeprosiłem się z idiotycznym pomysłem na Twingo i z wieloma innymi rzeczami. Tu zobaczycie malucha z rzeczami, których jeszcze nie było w programie. Dziesiąty odcinek pokaże kilka rzeczy, które tutaj już są zamontowane, ale których do dzisiaj nie wiedzieliście w ogóle, że w tym maluchu będą. A jak wyjadą, to jadą to wszystko... Aha! Poćwiczmy oklaski może jeszcze, dobra? Otwiera się furta i prawda, co się wydarzy? Tak, wszyscy telefony trzymają, to nie ma jak klaskać. No jest to w ogóle. O, Andrzejku! Andrzej! A, szybka konsultacja. Ale jaka konsultacja? Co się stało? Tak, właśnie, coś się zepsuło. Sylwek, zepsuło się? A wiesz, że oni dzwonią do tego w środku, nie? To żeby było jasne, słuchajcie. Nie, no jest stres, bo się zepsuło. Ale poczekajcie, przecież zawsze było tak, że się wypychało malucha przecież zewsząd, prawda? Jakby coś tyle osób, najwyżej go wyciągniemy i tyle. Jakoś tam. Ale poczekajcie, jeszcze jedna konsultacja. Witek, podejdź, bo ty mi powiesz, co oni tam mówią. Nie no, nie jest łatwo. Paliwo się skończyło. A, no to dobrze. To nie, to, to jeszcze pięć minut. Dobra.
Przepraszam was bardzo, słuchajcie. Jeszcze na dosłownie pięć minutek na szybką reakcję, bo wiadomo, co się stało, banalna rzecz, ale to moja wina i muszę iść chwilę popracować. Przepraszam, sekundę, przepraszam, okej? To będzie właśnie ten maluch. Miejsce proszę zróbcie, bo to jest mój, mój maluch z T F N Turbo, Duda kontra Szafrański. To jest moja przyczepa, z którą jeździmy na wakacje co roku. Troszkę jeszcze zimny, nierozgrzany, oklaski mieliście ćwiczyć, ochy i achy. No tak, właśnie, tak nierozgrzany maluch ciągnie przyczepę. Dobra, jest dobrze. Zamykaj furtkę. Zapraszamy was do oglądania, do, mam nadzieję, sycenia się tym, jak on wygląda. Bo to jest cały zestaw, tak naprawdę to jest kompletny maluch. To jest maluch, który ma, jak widzicie, brązowe szyby, który ma elektryczny dach. Boguś, otwórz elektryczny dach jeszcze, proszę cię bardzo, żeby każdy w to uwierzył. Maluch, który ma elektryczne szyby z przodu. To nie jest przypadek, ale naprawdę też, Boguś, jakbyś otworzył przy okazji też szybki elektryczne, żeby każdy mógł zobaczyć sobie, że tam są elektryczne szyby w tym maluchu. Jest piękna naklejka, która mówi, że to jest Fiat sto dwadzieścia sześć P i że to jest samochód zbudowany jako celebracja pięćdziesięciolecia malucha. Na nim jest to nawet oznakowane, że jest to pięćdziesiąt lat malucha. To są elektryczne szyby, to jest pięciobiegowa skrzynia. Jak ktoś się przypatrzy, to gałka zmiany biegu to jest szersze zjadający Biedronkę, bo ten maluch zdecydowałem się, że nazywa się szersze, i tam jest szersze i to zjada Biedronkę, którą dostałem w prezencie. Znaczy nie Biedronkę, tylko gałkę. Yy, no, trudno, już trochę będą wyceniły, poczekaliście na nas. Mam nadzieję, te pół godziny oglądania, zaglądania, dotykania. Nie urwijcie klamek, nie urwijcie lusterek, bo siara przecież, a to nie są tanie rzeczy, jak wiemy. I to jest maluch. Pytanie jedno, podoba się? Mamy to? Przecież że was nawet nie prosiłem. Słuchajcie, oglądajcie. Silnik dzisiaj przesuwany będzie ustawowo, nie wiem niestety, ale nieważne. Ważne, że pokazywałem i że dało się jechać. Mam nadzieję, że się podoba, więc jak już coś świat to jest na naszej ekspedycji. Krzyśnie jakąś muzykę mi zapala.
Zaraz!
Ja też bym mógł? To nie wiem, czy pan Przemek
Co?
osiemset czternaście. No dużo.